Nie mów żadnego dowcipu, idź. Kumplu, proszę cię. Do it.
Dlaczego zegar rzucił się z okna?
Nie, błagam.
Bo czas leci.
<laughs> Co za kurwa.
Ale głupie.
Jakie głupie.
Prawda.
Boże.
Dobra, dobra, trzeba wracać do roboty. Sio.
No.
Sama się o to prosiłam, nie?
Poszły won. Znikli, halo. Co to za uciekanie do roboty takie szybkie? Już nawet ich nie widziałem, że poszli sobie. Scam.
Co ty robisz? Chciałam, żebyś oceniła pocałunek. Nie wiem.
Moi drodzy, przypominam, że jest to gra survival o zombie.
Jest!
Drodzy, powinno zamknąć w teorii.
Brawo!
Nieważne, samo się zamknęło.
Znikajmy stąd.
<laughs> Dobra, chyba nie ma. Let's go, jump!
Ostrożnie.
<laughs> Nie ten klawisz. Sorry, dymy robię. Dinozauru, przesuń się, bo tu szuflada kurwa jest. Prep. Co się z jej ręką stało? What the fuck?
Tommy na pewno tu był.
No i takie wyglądają na świeże w sumie.
Pewnie poszedł tamtędy.
Co zostawił ten
Solidna barykada.
łom.
No dobra, więc tędy nie przejdziemy.
Z drugiej mańki trzeba będzie się dostać.
Stój!
<laughs> Zobaczyłem w ostatnim momencie. <laughs>
No powiedz coś.
Jeszcze się pewnie obrazi.
Ellie,
Jestem w ciąży.
chyba jestem w ciąży.
Patrz pod nogi.
Spoko.
Jepio powinien do rzeki wrzucić. No ja nie mogę grać w tę grę, no halo, ja przepowiadam przyszłość co chwilę. Halo, no co jest? Już nie żyjesz już, co krzyczysz, uspokój się, sąsiadów pobudzisz.
W sklepie czysto.
Hello?
Widzisz coś?
<laughs> Nic nie widzi.
Wszystko w porządku?
<laughs> Więcej nie widzę. Pewnie jest jeszcze jeden. A jednak nie.
Chcesz sobie spróbować?
No w sumie tylko, że ja bez zooma to ja nie trafię, kumplu. Jest jeszcze jeden gdzieś jest? Nie widzę go. Ej, no serio nie widzę. Nie widzę, Tom, idziemy. Dawaj, chodź. Chyba, że on chce, żebym strzelił, ale zobaczymy, że jak pójdę dalej, to... No nie, no muszę go zaciąć. Ja nie widzę tam żadnego hopa, tej. Ten to cwaniak lunetę ma, co ja ci bez lunety zrobię? Gdzie ty widzisz jakiegoś hopa?
Tommy Jones nie ma... A, dobra, bo on mi daje... Dobra, nieważne.
Na pewno?
<laughs> Boże święty, ja chciałem... Dobra, nieważne.
Od razu mi lepiej.
Pewnie. Panie przodem.
No, Abi by tego nie powiedział. <laughs>
Nie powinienem nic mówić.
Sorry, musiałem. Jak się kończy The Last of Us 4? Dokładnie. Ja mam wujka w Naughty Dog. O, na przykład, patrzcie, ja na przykład potrafię grę zbugować na konsoli. Widzieliście takie dymy? Nie widzieliście takich dymów. Na przykład umieranie przy rurze. Stojąc w jednym miejscu. Takie rzeczy tylko u Bubola na streamie. Wow, wow, wow. Aha, czyli to jest dziura. Dobra. Zanotowane.
Tak. Skurwiel dostał to, na co zasłużył.
Ty suko!
Dlatego właśnie ja zawsze preferowałem gry od filmów. Bo w filmach tak się zazwyczaj dzieje. To jest tak zwany efekt wydłużenia czasu akcji, naładowania napięcia w danym widzu. Została tacką w ryj. To jest takie wgłębienie, wydaje mi się, że zaraz tupnę na dół gdzieś. Na przykład teraz, zaraz.
Wciąż ani śladu blizn. Może się poddali?
Między wami okej? Wszystko się układa?
<laughs> Zazwyczaj, wiesz, ona potrafi być kochana.
To pewnie miła odmiana.
Wiesz, pod tą maską twardej babki też kryje się ktoś miły.
Nie przeszkadzam ci tą zabawką, kumplu? Czemu puściła tą zabawkę? Bo zabawka najlepsza była w tym wszystkim, no.
Masz kiepską.
Jara. Demony są blisko.
Boże święty, co to jest teraz? Far Cry Primal czy jak? Bo ja już nie rozumiem. Czy jakiś inny Far Cry, kurwa. Tu was zaraz przyjdzie? Listen to your instinct. You have to make your own tatau. Kurwa, nie chciałem butelką w niego rzucić.
Co to?
Jak strzelają do was? Przecież nikt do was nie strzelił w ogóle. What?
Co? Mam ją na widelcu!
Na czym? Masz mnie na czym? Czekaj, bo nie słyszałem. Na czym mnie masz?
Wiem, jakie to pogmatwane.
To ja też wiem, jakie to pogmatwane. Trzeba było nie iść na bok, debilu.
Ale mamy prawo do szczęścia.
Chłop chce iść ze swoją kobietą, z którą ma dziecko, i jeszcze dodatkowo ze swoją kochanką i wieść wspaniałe, szczęśliwe życie w trójkę. Czy ty jesteś głupi, czy jak? Bo już nie rozumiem. Nie mamy tu. Taki cicho ciemny pod wodą, kurwa.
O kurwa!
Magia gier komputerowych, co? Zabiłem typa. Chłop, znalazłam ją, już widzę ją, to tam jest, zabiła naszego typa dokładnie młotkiem, sprzedała mu sierpowego z młotka. Mówię wam, tak było.
Łap drabinę. Gotów?
Teraz już faktycznie, patrzcie, God of War się robi. Kratos jest szeroki. <laughs> Do tego boy z łukiem. <laughs> Czy to, przepraszam, nawiązanie było, czy jak? <laughs>
Mateo. 3 złote. Zbieg. Ucieka, mamy gościa. W tamtym budynku, już po tobie przyszpilić ją kurwa Marta, łapcie ją Mateo nie.
Wysłałeś donate'a i zepsułeś grę. I teraz Ellie dziwnie oddycha cały czas.